W dzisiejszym odcinku zagramy Polską i postaram się podbić cały świat. Mam nadzieję, że nam się to uda. Tu macie ustawienia, możecie sobie zobaczyć. No i zaczynamy. Najpierw może stworzę więcej armii, bo moim pierwszym celem będzie Litwa, Łotwa i Estonia, więc trzeba się przygotować, a później najwyżej w ekonomię pójdę i się zobaczy. Wybieramy rywalów. No to na rywala biorę Austrię, może Ukrainę, no i Irlandię. Niech będzie. To gromadzimy wojska na granicy z Litwą. Pogarszamy relacje. No i postaramy się o sojusz z Niemcami albo z Rosją. Zobaczymy, czy to się nam uda. A później po Litwie, Łotwie i Estonii główny cel będzie Czechy albo Słowacja i w dół takiś. Albo może Szwecja. Zobaczymy jeszcze. Więc wypowiadamy wojnę Litwie. Łotwa wstanie w ich obronie, ale to im nic nie da. Może zmienimy taktykę bitewną na szarżę. I zaczynamy. Raczej nam nie powinno się nic stać zbytnio. Ich wojska jeszcze Łotwy idą, ale niszczymy ich wojska. Teraz gonimy armię Litwy, żeby nie zregenerowali się. Więc tak. Idziemy na Wilno, czyli kiedyś miasto w Polsce. Spore. No i podbijamy całą Litwę. Zobaczymy. Mogłem wyłączyć w sumie to AI, żeby już zrobiło swoje, ale najwyżej trudno. Ile możemy wziąć tej Litwy? Chyba całą. No całą możemy wziąć. Więc teraz trzeba jeszcze poasymilować tereny. Wszystkie tereny, żeby nam się asymilowali. Łotwie nie możemy wypowiedzieć wojny, bo mamy rozejm. A jak tam z Niemcami będzie sojusz? Chyba niezbyt. Ze Szwecją może? Właśnie nie wiem. Teraz. O, Niemcy nam sojusz oferują wreszcie. Może na Białoruś ruszymy? Albo dobra, no na Białoruś. Albo nie. Ruszymy na Słowację. Ich zajmiemy głównie, żeby nam Niemcy nie zajęli później. Więc zajmujemy Słowację. Oni nam nic nie zrobią. Niszczymy ich armię. No i bierzemy całą Słowację. Słowacja cała wzięta. Egzekwujemy żądania. Teraz wysyłamy zniewagę Czechom. No i atakujemy Czechów.
Jeszcze żeby cała Europa nam wojny nie wypowiedziała, bo raz tak miałem. I grałem, że cała Europa, bo za dużo wojen miałem. Ale nie możemy wziąć całej. To może te główne wezmę. No i tak zrobimy. Trochę nieładne granice, ale no cóż. No to znów asymilujemy tereny. Postaramy się, czekamy na pieniądze. Prędkość przyspieszona. No i staramy się asymilować. Może późniejszy cel taką Ukrainę zająć połowę? No to nie jest zły pomysł. Pójdziemy w budynki. Pobudujemy te... Gdzie to było? Gospodarstwo uprawne i to wszystko tak ogólnie. Żeby nasz budżet rósł w kraju. I ekonomia, i te wszystkie rzeczy. Dobra, w miarę ogarnięte jeszcze później, pozbieram pieniądze. No i co teraz? Może taką... Ale o wyspę nie będę się tą bił. Nie ma po co. W sumie z Danią. Możecie też pisać w komentarzach, kogo mam następnego zaatakować. O, Włochy. Czy ryzykować? Niby mam za sojusznika Niemcy, ale... No dobra, ryzykuję. Najwyżej to się źle skończy. Ajajaj. Może jakoś tak spróbujemy, bo Niemcy główną robotę zrobią. Niezbyt im pomogliśmy, że tak powiem. Mi się wydaje, że mamy złego generała. Jakiegoś lepszego powinniśmy zrekrutować. Może tego. Bo to też może być wina generała i punkty przewagi se damy na atak jednostek. Dostępne dziedzictwo cywilizacji. To damy se w atak. Chyba. Tak, atak. Musimy poczekać. Oj, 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 oj. Może zwolniony czas wezmę. Bo się boję tych Włochów. Niby mam za sojusznika Niemca, ale... Niemiec jak Niemiec nie pomoże zbytnio. Dobra. Musimy gonić ich armię. Oj, oj, oj. No to będzie dobre. Niszczymy ich armię. Tylko żeby Włochy nie przybyły, błagam. Błagam, nie. No. Nie uda się zbytnio. Nie widzę sensu w tym. No to cóż. Polska będzie zajęta. Przynajmniej będzie ciekawie. Tylko zobaczymy, jaką część wezmą. Bo jak sporą, to nie wiem, co będzie. Próbuję jeszcze odbijać, ale to nie udaje się. Może tak spróbuję jakoś. Żeby z tym wojskiem ruszyć. Tak.
No i dobra, ruszamy wszystkie. Gonimy ich armię. No i dobra. Chyba wygramy tą wojnę, ale będziemy musieli u siebie też odbić. Trochę. Dobrze, że Niemcy wreszcie zareagowali i pomogli trochę. Bo nie wiem, byśmy przegrali na pewno. Ten sojusz jest zbyt mocny, mi się wydaje. Ale to nie wiem. Gdzie są Włochy? Ciekawe. No i tu są Włochy. No i super. Kraków musimy odbić, bo to druga główna stolica Polski była. No i staramy się zająć. I robimy to. Zajęliśmy ich. Teraz musimy odbijać tereny w Polsce. Jak najwięcej. Wrocław, Kalisz, te ważne miasta, Łódź, Warszawa. Stolica będzie najwięcej nam da. Już 50 wojska, a jesteśmy na minusie niestety. To w ogóle będzie nowa seria z tego. Jak chcecie więcej odcinków, to zostawcie lajka i suba. Oj. To musimy chyba w obronę teraz pójść. Przydałoby się. Bo inaczej przegramy z Włochami. Dobra. A gdzie są Niemcy? No i przegraliśmy? Tak. No i wykończą nam armię. Albo... Nie, nie wykończyli. My ich wykończyliśmy armię. Austrię zajmiemy. Chyba nie całą, niestety. No. Wojsko. Może włączymy na SI. W tak mega przyspieszonym czasie. Jezu, to SI nic nie robi. To SI jest słabe zbytnio. I znów muszę odbijać. Nie wiem, po co to zrobiłem zbytnio, ale dobra. Ja też tak zbytnio nie mówię, bo się skupiam. Częstochowę musimy odbić. No i znów Warszawę główną. Dobra, możemy całą zająć. Nie zauważyłem. Wiedeń, te główne. Żeby ładnie wyglądały nasze granice, to i to. No i taka Polska, no spora się zrobiła. Prawie ma styczność z Morzem Śródziemnym, ale to jeszcze jakbyśmy Słowację zajęli, to byśmy mieli mały przyczółek. Gdzie jest nasza armia? W Warszawie, dobra. Kryzys mobilizacji, utrzymajmy aktualną strategię, tak.
Jeszcze to chwilę se poasymiluję. Powiększ fronty bitewne, doskonale. O, z Rosją mamy dobre stosunki. To dobrze, bo Rosja jest silna. Dosyć. W Age of History. W dwójce była silna, ale w trójce to nie wiem zbytnio. Łotwy jeszcze nie możemy zająć. Tak. Ustabilizujemy w kraju te prowincje narodowe. No i kończymy ten pierwszy odcinek. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i suba. I jeżeli chcecie więcej tej serii.